Dziękuję Pani Rzecznik. W pierwszej części wysłuchamy najpierw wystąpień, a potem będzie czas na dyskusję. Chciałabym też powiedzieć, nie, ja sobie tu usiądę z boczku. Chciałabym też powiedzieć Państwu, że nasza cała konferencja jest nagrywana i będzie udostępniona w całości na stronie Rzecznika Praw Obywatelskich. Jest również tłumaczona na język migowy dla osób głuchych. Chciałabym poprosić o pierwsze wystąpienie zgodnie z programem pana profesora Grzegorza Opalę, żeby powiedział, może pan, panie profesorze, mówić również na siedząco, chyba że wygodniej będzie. A, rozumiem. O aktualnej sytuacji, o perspektywach, ale również o rekomendacjach wypracowanych w czasie polskiej prezydencji w Unii Europejskiej. Pan profesor Opala brał aktywny udział w przygotowywaniu tych rekomendacji.
Dziękuję bardzo za zaproszenie. Jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolony, że mogę mówić do takiego właśnie audytorium, bo bardzo często kierujemy wiele naszych informacji, tak jak często rozmawiamy wzajemnie do siebie. Bo jeżeli rozmawiamy z lekarzami, to jest bardzo ważne, żeby może najlepsza wiedza tam trafiała, ale w takich obszarach, o jakich dzisiaj mówimy w odniesieniu do choroby Alzheimera, o czym pani minister mówiła, to niezwykle ważna jest wiedza społeczna i wiedza decydentów. Będę mówił o problemach, które pozornie mogą dla Państwa stanowić jak gdyby elementy oderwane od rzeczywiście samej choroby Alzheimera. Ale o tym jeszcze przypomnę, chciałbym powiedzieć od razu na samym początku. Czynnikiem ryzyka, zasadniczym czynnikiem ryzyka dla choroby Alzheimera jest wiek. A więc starzejące się społeczeństwa będą w konsekwencji również i ponosiły tą pewną cenę, że w tej najstarszej populacji choroby Alzheimera będzie znacznie, znacznie więcej. 15 lat temu był ogłoszony przez ONZ Rok Starszych Ludzi i wtedy zwrócono uwagę, że proces starzenia jest swego rodzaju cichą rewolucją, która pociąga za sobą konsekwencje nie tylko demograficzne, ale konsekwencje etyczne, medyczne, kulturowe, psychospołeczne, a także duchowe. Miniony wiek był wiekiem, w którym proces wydłużenia życia był najdłuższym i największym procesem obserwowanym na przestrzeni ostatnich wielu setek lat. W ciągu ostatniego pięćdziesięciolecia tylko wieku XX Długość życia wzrosła o 20 lat i osiągnęła wiek pod koniec XX wieku 66 lat. Ale proces starzenia następuje w dalszym ciągu dynamicznie. Każdego roku liczba mieszkańców powyżej 60 lat zwiększa się o 2 miliony. Największy przyrost, to co często jest niezauważane, ma miejsce w najstarszej grupie powyżej 80 roku życia. Już dzisiaj 80-latkowie stanowią 4%, a około 60 roku to będzie około 12%. Proces oczywiście ma miejsce na całym świecie, ale przede wszystkim w krajach rozwiniętych. W konsekwencji dzisiaj Japonia jest pierwszym krajem, który osiągnął astronomiczną wręcz liczbę osób powyżej 65 roku życia, mianowicie 30%. Zatem co trzeci Japończyk jest w naszym rozumieniu przepisów emerytalnych, jest emerytem. Ale mówiąc o Japonii, trzeba jednocześnie wskazać na prognozy, jakie mają miejsce w odniesieniu do krajów europejskich około 50 roku, a zatem to jest raptem 30 parę lat. 64 państwa osiągną właśnie taki pułap. Jednocześnie obok starzenia się i rosnącej średniej długości życia zderza się to z malejącym przyrostem naturalnym. Dzisiaj w Polsce on wynosi 1,3, jeśli chodzi o pojęcie dzietności małżeństw czy posiadanych dzieci, niekoniecznie przez małżeństwo. Natomiast minimum wymagane dla utrzymania populacji na tym samym poziomie to jest 2,1. Mieszkańcy Europy dzisiaj są najstarsi, jeśli chodzi o kontynentalne części w porównaniu z innymi regionami na świecie i ta różnica będzie się oczywiście pogłębiała. Pokazuję teraz Państwu jeszcze jeden taki miernik, który <clears throat> określa się długością życia oczekiwaną, a więc określana ona jest w odniesieniu do przewidywanej długości życia w danym momencie. Średnia w Unii Europejskiej dla kobiet w tym oczekiwanej długości wynosi 82 lata, dla mężczyzn 76.
W Polsce odpowiednio 80,9 i 72. Ale pokazuję tutaj te różnice, jakie występują w odniesieniu do zróżnicowanych państw w Europie. Hiszpanii, Francuzi, Włosi, Szwedzi. Dla nich czas oczekiwanego przeżycia jest znacznie dłuższy, ponad 85 lat dla kobiet i ponad 80 lat dla mężczyzn. Tak więc te 82 w Europie jest to wynik średni. W Polsce dzisiaj populacja powyżej 65 roku życia wynosi blisko 5 milionów. Z ostatniego spisu to było 4 miliony 850, a więc już 13%. Zgodnie z pewnymi definicjami, standardami demograficznymi Polska już osiągnęła pułap starości demograficznej. Tak wygląda to aktualnie. A jakie są prognozy? Zapewne będziecie Państwo zaskoczeni. Zgodnie z prognozami liczebność najstarszej populacji będzie zwiększać się o ponad 200 milionów co 10 lat. Przekroczy 1 miliard jeszcze w tej dekadzie. Do 50 roku osiągnie kolejny miliard, czyli 2 miliardy. Liczba stulatków na świecie wzrośnie z 3600 tysięcy, 316 tysięcy do 3 ponad milionów w 2050 roku. A więc mamy do czynienia ze zjawiskami, które pamiętacie zapewne Państwo taki czas sprzed 30-40 lat, że jak ktoś kończył w Polsce 100 lat, to była to pierwsza wiadomość wtedy w dzienniku telewizyjnym. Dzisiaj już musiałyby lista tych, którzy kończą 100 lat, być codziennie bardzo, bardzo długa. W Wielkiej Brytanii przewiduje się, że liczba stulatków przekroczy pół miliona w 1966 roku. Dzisiaj już 1/3 dzieci urodzonych w 2012 roku będzie świętowała swoje setne urodziny. Czyli to jest proces, który będzie miał przecież swoją ciągłość. To jest liniowy proces, nie zaś skokowy. W odniesieniu do Polski kilka informacji. W 1930 roku populacja powyżej 65 roku powiększy się o ponad 3,5 miliona. Będzie stanowiła łącznie około 8,5 miliona, czyli 23%, czyli co czwarty Polak będzie powyżej 65 roku życia. Zwracam uwagę, rok 30, no to jest, proszę Państwa, antyportas, można powiedzieć. Nastąpi również wzrost przeciętnego trwania życia Wydłuży się dla mężczyzn o 7 lat, dla kobiet ponad 4 lata, dając 77 i 83 lata. Liczba 75-latków wzrośnie w naszym kraju do 30 roku o blisko 2 miliony. Prowadzi się również takie prognozy nie tylko dla 65-latków, ale również dla 60, bo zgodnie z definicją Światowej Organizacji Zdrowia to wiek podeszły jest ciągle traktowany powyżej 60 roku życia, choć dzisiaj we wszystkich innych badaniach nikt tego w ten sposób nie przyjmuje powyżej 65. Ale są to również ważne dane, bo aktualnie w Polsce populacja osób powyżej 60 roku stanowi już prawie 20%. Jeśli w danym kraju dana populacja przekracza 12%, to jest to przekroczenie progu demograficznej starości. Stąd też Polska już od wielu lat należy do krajów o zaawansowanym procesie demograficznego starzenia. W 2035 roku odsetek ludności powyżej 60 lat będzie w Polsce wynosił powyżej 30%. Jest też pojęcie tak zwanej mediany wieku. To są dwie grupy, które jedna, która już przekroczyła tą środkową wartość i druga połowa, która jeszcze tego nie osiągnęła. W tej chwili dla tak liczonego wieku w Polsce wynosi on 38 lat, ale do 35 roku on będzie wynosił blisko 50 lat. Co to oznacza? To znaczy, że połowa prawie to będą 50-latkowie. I tak musimy patrzeć na te wszystkie zjawiska, myśląc również o tym, co Państwu powiedziałem na początku o chorobie Alzheimera. Im więcej tych ludzi, jeśli wiek jest czynnikiem ryzyka, tym więcej będzie tej grupy chorych. Zgodnie z najnowszym raportem ONZ-u liczba ludzi powyżej 60 roku życia przekroczy miliard, tak już jak Państwu mówiłem, jeszcze w ciągu tej dekady. I jednocześnie wyciągnąłem z raportu jedno sformułowanie, że świat potrzebuje pilnych działań, by rozwiązać problemy związane z następstwami szybko starzejącej się populacji. Ale jeżeli mówimy świat, to Europa, to Polska. Czyli to jest wyzwanie, w którym stoimy dzisiaj w świadomości tego, co się będzie działo nie w wieku 20, 30 czy 35, z czym mamy permanentnie do czynienia w tej chwili. Jak wygląda w takim razie epidemiologia choroby Alzheimera?
Jeszcze raz to przypominam, co Państwu powiedziałem, że czynnikiem ryzyka wystąpienia choroby Alzheimera jest wiek. Aktualnie na świecie żyje ponad 70 milionów ludzi powyżej 80 lat. Prawdopodobnie ta liczba pięciokrotnie wzrośnie do 50 roku życia. Ale jednocześnie, jeżeli popatrzymy, jak wyglądają choroby mózgu w ostatnich latach, to zgodnie z pracą opublikowaną w 2011 roku, porównującą liczbę chorych czy cierpiących na różne choroby mózgu w 2005 roku to było ich 127 milionów, a w 2010 299, czyli praktycznie 300. Czyli liczba ta w ciągu tylko 5 lat wzrosła ponad dwukrotnie. Jak w takim razie należy popatrzeć na taką przewidywaną częstość występowania choroby Alzheimera? Jeśli mamy do czynienia z chorobą przewlekłą, nieuleczalną, tak jak to w przypadku choroby Alzheimera, to dwa parametry tutaj decydują, jak dużo mamy przypadków. Jeden element to jest liczba chorych, którzy zapadają na tą chorobę w ciągu roku, a druga to jest liczba tych, którzy przeżyli, a przeżywają coraz, coraz dłużej. To w sumie decyduje o ogólnej liczbie chorych. Ponieważ choroba Alzheimera jest nierozerwalnie związana z wiekiem, to wzrost liczebności starszych grup wiekowych w populacji będzie nieuchronnie prowadził do wzrostu jej rozpowszechnienia. Będzie to oczywiście również generować określone koszty społeczne w szerokim tego słowa znaczeniu. Jak to wygląda w liczbach? W przedziale wiekowym 65-70 około 5% tej populacji ma chorobę Alzheimera. W następnym pięcioleciu 70-75 10%. I z każdym pięcioleciem wzrasta to dwukrotnie. Tak więc około 80-85 roku no to jest około 40% osób. I ja zaznaczam w przedziale wiekowym, nie zaś, czyli 80-85 lat, nie zaś w całej tej populacji. W Polsce mamy około 200 tysięcy osób chorych na chorobę Alzheimera, która z kolei stanowi około 50% różnego typu zaburzeń pamięci, demencji, czyli razem to jest szacunkowo blisko pół miliona ludzi. W Europie mamy blisko 5 milionów w 2004 roku i jak popatrzymy na koszty, jakie to generuje, to są miliardy, miliardy euro, ponad 55 miliardów euro roczny koszt.
Co się stało w ostatnich 5 latach? O ile liczba przypadków w 2004 roku wynosiła około 5 milionów, to w 2010 już 6,3. Koszty natomiast, o ile 55 w 2004, to ponad 100 miliardów w 2010. Tak więc koszty nie rosną wprost proporcjonalnie do liczby, a to dlatego, że wielu tych chorych żyje coraz dłużej i generuje coraz większe koszty, w wielu przypadkach również dlatego, że są źle zorganizowane systemy opiekuńcze, brak rozwiązań systemowych, brak możliwości dostępu i to, o czym nawet właśnie pani minister wspomniała, no, uchybienia w zakresie godności traktowania tej grupy chorych. Stanowią one zatem ogromny problem. Według niektórych szacunków około 40 roku będziemy ich mieli około 10 milionów. I tak jak zostało to powiedziane, Polska w 2011 roku miała swoje rekomendacje związane z priorytetem, który przyjęła. Bardzo ważne jest, ażeby wyciągać wnioski ze znanych już wyników. Wiadomo, że będzie to prowadziło do obciążeń ekonomicznych państwa, wpływu na narodowe systemy, na koszty, które będą generowały również obciążenie dla systemów ochrony zdrowia. W Europie w 2004 roku koszt chorób mózgu to blisko 400 milionów, w 2010 blisko 800 milionów. Tak więc to są koszty, które stale wzrastają. Jeśli w takim razie jesteśmy tego świadomi, to konsekwencje muszą mieć miejsce w odniesieniu do badań naukowych, opieki zdrowotnej, nauczania medycyny, badań nad nowymi lekami. I chcę Państwu zwrócić uwagę, jak się mają do tego pewne korzyści i efekty. Otóż Amerykanie na podstawie swojej populacji policzyli, że jeśli uda się w wyniku działań różnorakich w zakresie prewencji, w zakresie leków, w zakresie organizacji opóźnić wystąpienie początku objawów choroby Alzheimera tylko o pół roku, o 6 miesięcy, to spowoduje to, że po 10 latach takich chorych będzie o 100 tysięcy mniej, a po 50 latach o 380 tysięcy. Jeśli chodzi o koszty, to da to oszczędności rzędu 4,7 miliarda po 10 dolarów po 10 latach, 18 miliardów po 50 latach. To jest niezwykle ważne, co w tej chwili mówię, dlatego że nasi politycy, nasi decydenci bardzo często Operują jedynie elementem ekonomicznym i kosztami. Jak gdyby nie zdając sobie sprawy, że jeżeli nie wyłożą określonych środków dzisiaj, to będzie to katastrofą dla kolejnych pokoleń. I krótko jeszcze o samej prezydencji i rekomendacjach z tego wynikających, jakie miały miejsce po konferencji w listopadzie 2018 roku. Przypomniano, że konieczne jest zapewnienie obywatelom Europy warunków do starzenia się z godnością, rozwiązywania problemów etycznych, przestrzeganie zasad Europejskiej Karty Praw Podstawowych. I to, co jest niezwykle istotne, ponieważ bardzo często mamy do czynienia również i z takim podejściem, kto się w Polsce czym zajmuje. Ano minister się zajmuje zdrowiem, minister się zajmuje pracą, finansista zajmuje się finansami. Jest nieulegającą rzeczą pewne, że złożoność opieki nad starszym pacjentem wymaga interdyscyplinarnego, profesjonalnego i wielosektorowego podejścia oraz integracji sektorów zdrowia, nauki i polityki społecznej. Ciągle także kuleje polityka w zakresie finansowania badań. Ponadto jeszcze raz, już nie będę powtarzał te liczby starzejących się populacji. Choroby neurodegeneracyjne, a do nich należy choroba Alzheimera, będą stanowić poważne, rosnące obciążenie dla systemów opieki zdrowotnej i tylko w tym zakresie właściwa polityka może je zmniejszyć. Konkluzje, czyli w pewnym sensie zalecenia, jakie postawiono, to jest priorytetyzacja chorób mózgu w wieku podeszłym w celu poprawienia jakości dostępu dla tej populacji do opieki i leczenia. Pomoc w planowaniu potrzeb w zakresie opieki, wsparcia dla chorych i ich opiekunów, co jest również niezwykle ważne. Konieczne jest również zapewnienie stabilności świadczeń zdrowotnych z budżetów państw oraz ze środków pomocowych Unii Europejskiej, które powinny być wykorzystywane w celu lepszego finansowania badań naukowych. Ja może podkreślę to z pewnym niezadowoleniem. Otóż to są konkluzje, które Polska przedstawiła całej Europie i zachowuje się tak, jakby to jej nie dotyczyło, że to koledzy. Natomiast my mówimy wam, co wy powinniście robić. To musi być zwrotnie odpowiednio nagłośnione. Ostatnią konkluzją było postulowanie, aby 2004 rok ogłosiła Rada Europy Europejskiej Europejskim Rokiem Mózgu i to zrobiła. Również zrobiła w maju tego roku Miesiąc maj europejskim miesiącem mózgu. Jestem pewien, że nikt z Państwa o tym nawet nie słyszał. A w Europie tak. A zatem my jesteśmy gdzieś jak gdyby poza tym, co sami postulujemy. Doskonale można przeczytać wiele dobrych artykułów na ten temat, nawet w powszechnej prasie, natomiast brakuje rozwiązań systemowych, które by stwarzały odpowiednie ku temu warunki. I na koniec pokazuję Państwu coś optymistycznego, żeby nie było tak źle. Ta pani ma 98 lat. Uczestniczy w Mistrzostwach Świata Stulatków, które się odbyły w Australii 3 lata temu. Jeżeli ktokolwiek z Państwa miał w rękach młot i chciał choć trochę nim pokręcić, to wie, co to znaczy i jakie możliwości ma ta pani, mając 98 lat. A zatem wszystko jest przed nami na pewno. Życzę Państwu wszystkiego dobrego.